Witajcie na moim kanale. Dzisiaj przepis na pyszny sos grzybowy. Nowych widzów zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Pamiętajcie, żeby kliknąć dzwoneczek, aby być na bieżąco z moimi przepisami. Przedstawiam listę potrzebnych składników. Tą samą listę znajdziecie w opisie pod filmem. Pod filmem dodaję również link do bloga, gdzie znajdziecie wszystkie moje przepisy. Na patelni podsmażam jedną cebulkę, dodaję 30 g grzybów. Grzyby są to grzyby suszone. Przepłukałam je, następnie namoczyłam. Grzyby moczyły się u mnie całą noc, a następnie gotowałam je przez około godzinę. U mnie tutaj razem z ogonkami, więc żeby nie były twarde, gotowałam je dosyć długo. A teraz je przesmażam przez około 4-5 minut. Grzyby będę przekładała do garnka razem z cebulą. Dodajemy liść laurowy, ziele angielskie, następnie wlewam 600 ml wody. Jest to woda, w której gotowały się grzyby. I teraz całość zagotowuję. Tutaj w kubeczku mam przygotowane 200 ml słodkiej śmietanki 30% oraz łyżkę mąki pszennej. Rozrabiam sobie tą mąkę w śmietance i będę dodawała do sosu. Mąki oczywiście możecie dać mniej lub więcej, w zależności od tego, jaką chcecie mieć konsystencję tego sosu. Sos doprawiam jedynie sosem sojowym oraz pieprzem. Sos sojowy powoduje, że sos staje się ciemniejszy. Jeżeli nie używacie sosu sojowego, można po prostu użyć pieprzu i soli. I tak naprawdę po zagotowaniu sos jest gotowy do podania. Ja jeszcze posypuję go świeżą natką pietruszki. Idealny dodatek do różnych dań obiadowych. Idealnie sprawdzi się również na święta. Dajcie znać, jaki Wy przygotowujecie sos z suszonych grzybów. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, oczywiście oglądajcie kolejne moje materiały, a ten i inne przepisy znajdziecie na blogu. Link podaję zawsze pod filmem. Dziękuję, pozdrawiam.